Następnie Samson udał się do Gazy. Zobaczył tam pewną nierządnicę i poszedł z nią spać. Doniesiono o tym mieszkańcom Gazy: przybył tu Samson. Potem rozeszli się po mieście i przy bramie miasta urządzili na niego zasadzkę. Zachowywali się cicho przez całą noc, myśląc sobie: zabijemy go o świcie. Samson odpoczywał jedynie do północy. A o północy wstał i chwycił skrzydła bramy miejskiej wraz ze słupami i wyrwał je razem z zasuwą, włożył je sobie na plecy i szedł z nimi na szczyt góry położonej naprzeciwko Hebronu. Potem zakochał się w kobiecie z doliny Sorek, miała na imię Dalajla. Przyszli do niej książęta filistynscy i powiedzieli: wybadaj go podstępnie, w czym tkwi jego niezwykła siła, i w jakim sposobem moglibyśmy go pokonać i związać, aby go obezwładnić. Każdy z nas da ci sto srebrnych monet. Dalaila pytała więc Samsona Powiedz mi proszę, w czym tkwi twoja wielka siła i czym trzeba by cię związać, aby cię obezwładnić? Samson jej odpowiedział Jeżeli mnie zwiążą siedmioma świeżymi linami które jeszcze nie wyschły, to będę słaby, podobny do każdego innego człowieka. Książęta filistyńscy przynieśli jej siedem świeżych lin, które jeszcze nie wyschły, i związała go nimi. Czyhający na niego schowali się w jej pokoju, kiedy jednak zawołała do niego Samsonie, filistyni są przy tobie. On zerwał liny, jak się zrywa nić z paku, gdy dotknie ją ogień. I nie zostało ujawnione źródło jego siły. Wtedy Dalila rzekła do samsona: Oszukałeś mnie i okłamałeś. Teraz jednak powiedz mi proszę, czym można cię skutecznie związać. Odrzekł jej: Gdyby mnie mocno związano nowymi powrozami, których jeszcze nie używano do niczego, wtedy osłabnę i stanę się podobny do każdego innego człowieka. Dalajla wzięła więc nowe powrozy i związała go nimi. Potem zawołała do niego: Samsonie, Filistyni są przy tobie. A oni rzeczywiście czekali na niego w pokoju. On porozrywał jednak powrozy na swoich barkach, jakby to była zwyczajna nić. Dalajla rzekła do Samsona: Aż do tej pory oszukiwałeś mnie i okłamywałeś. Powiedz mi, czym naprawdę można cię związać? Odpowiedział jej: Gdybyś wplotła siedem pasm włosów z mojej głowy w tę osnowę przędzy, a wpleciony w taką nić palik wpiła w ziemię, to stanę się słaby, podobny do każdego innego człowieka. Przybiła jedkackim bidłem i zawołała: Samsonie Filistyni są przy tobie. On przebudził się ze snu. Uniósł to bidło, czułę kotkackie oraz całą osnowę. Wówczas powiedziała do niego: Jak możesz mówić, kocham cię, skoro twoje serce jest daleko ode mnie? Już trzy razy mnie oszukałeś i nie wyjawiłeś, w czym tkwi twoja wielka siła. Kiedy go tak zanudzała całymi dniami i naprzykrzała się, całkiem stracił cierpliwość. Otworzył przed nią serce i wyznał jej. Nożyce nie dotknęły mojej głowy, ponieważ odpoczęcia jestem poświęcony Bogu. Gdybym został ostrzyżony, opuściłaby mnie moja siła. Stałbym się słaby i podobny do każdego innego człowieka. Dalajla zrozumiała, że teraz otworzył przed nią całe swoje serce. Poleciła przybyć książętom filistyńskim, oznajmiając, Przyjdźcie jeszcze raz, bo wyjawił mi swoją tajemnicę. Książęta filistyńscy przyszli do niej i wręczyli jej przyniesione srebro. A kiedy uśpiła go na swoich kolanach, przywołała pewnego człowieka i poleciła obciąć siedem pasm włosów z jego głowy. Samson zaczął słabnąć i opuściła go jego siła. Kiedy zawołała, Samsonie, Filistyni są przy tobie, on się przebudził i pomyślał sobie, wyjdę z tego niebezpieczeństwa jak poprzednio i uwolnię się. Nie wiedział jednak, że Pan go opuścił. Wtedy schwytali go Filistyni, wyłupili mu oczy i odprowadzili do gazy. Tam przykuty podwójnym łańcuchem z brązu obracał Żarna w więzieniu a obcięte włosy zaczęły odrastać na jego głowie. Tymczasem książęta filistyńscy zgromadzili się, aby złożyć wielką ofiarę swojemu Bogu Daganowi. Pełni radości mówili: Nasz Bóg wydał w nasze ręce Samsona, naszego wroga. Lud przyglądał się temu i wysławiał swojego Boga. Mówiono bowiem: Nasz Bóg wydał nam naszego nieprzyjaciela który pustoszył naszą ziemię i pomnażał nas trzech zabitych. Kiedy rozweseliły się ich serca, powiedzieli: Przywołajcie Samsona, niech nas zabawia. Przeprowadzono Samsona z więzienia i postawiono go przy kolumnach, gdzie zabawiał ich swoimi żartami. Potem Samson rzekł do chłopca, który trzymał go za rękę. Zaprowadź mnie do kolumn, na których wspiera się konstrukcja budynku, bo chcę się o nie oprzeć. W tym budynku było pełno mężczyzn i kobiet. Byli tam także wszyscy książęta filistyńscy. A na dachu było około trzech tysięcy ludzi, mężczyzn i kobiet, którzy bawili się, patrząc na popisy Samsona. Samson wezwał pana błagalnymi słowami. Panie mój Boże, wspomnij na mnie, proszę, i przywróć mi siły jeszcze ten jeden raz. O Boże, spraw, abym mógł zemścić się na Filistynach za dwoje moich oczu. Potem Samson objął dwie środkowe kolumny, na których opierał się budynek. Na jednej położył prawą rękę, a na drugiej lewą, po czym zawołał: Niech umrę wraz z Filistynami. I aż się ugiął, zbierając siły. Budowla runęła na książąt i wszystkich ludzi, którzy tam byli. A tych, których Samson zabił, sam umierając, było więcej niż tych, których pozabijał w ciągu całego swojego życia. Potem nadeszli jego bracia, cały ród jego ojca i zabrali go. Po powrocie pochowali go między Sorea i Eshtaol w grobowcu jego ojca Manoacha. Samson był sędzią Izraela przez dwadzieścia lat.